Ksiąga Rodzaju, rozdział 34. Pewnego razu Dina, córka Jakuba, którą urodziła mu Lea, wyszła, aby popatrzeć na kobiety tego kraju. A gdy ją zobaczył Sychem, syn Hamora, Hivwity, księcia tego kraju, porwał ją i położywszy się z nią, zadał jej gwałt. I całym sercem pokochał Dinę, córką Jakuba, i czule do niej przemawiał. Potem Sychem prosił swego ojca Hamora, Weź tę dzieweczkę, dla mnie za żonę. Gdy Jakub dowiedział się, że Sychem zhańbił jego córkę Dinę, synowie jego byli przy trzodach na pastwisku. Nic nie powiedział, czekając, aż wrócą. Hamur, ojciec Sychema, wybrał się do Jakuba, aby z nim porozmawiać. Tymczasem synowie Jakuba wrócili z pola. I gdy się dowiedzieli, ogarnął ich smutek, a zarazem bardzo się rozgniewali, że popełniono czyn, który u Izraelitów uchodził za zbrodnię. Zgwałcono córkę Jakuba, co było niegodziwością. Hamor zaś tak do nich mówił. Sychem, mój syn, całym sercem przylgnął do waszej dziewczyny. Dajcie mu ją więc za żonę, spowinowaćcie się z nami. Córki wasze. Dajcie nam za żony, a córki nasze weźcie sobie. Zamieszkajcie z nami i kraj ten stanie się dla was otworem. Możecie się w nim osiedlać, swobodnie poruszać oraz nabywać sobie tę ziemię na własność. Sychem rzekł też do ojca i braci Diny. Daszcie mnie tylko życzliwością, a dam wam czegokolwiek zarządzacie ode mnie. Wyznaczcie mi choćby największą zapłatę... I podarunek, a gotów jestem dać tyle, ile mi powiecie, bylebyście tylko dali mi tę dziewczynę za żonę. Wtedy synowie Jakuba, odpowiadając podstępnie Sychemowi i jego ojcu Hamorowi, mówili tak, dlatego, że zhańbił ich z siostrę, Dinę, rzekli do nich: Nie możemy tego uczynić. Byśmy mieli wydać naszą siostrę za człowieka nieobrzezanego, bo byłoby to dla nas hańbą. Tylko pod tym warunkiem zgodzimy się na Waszą prośbę, jeśli staniecie się takimi jak my, poddając obrzezaniu każdego z Waszych mężczyzn. Wtedy tylko damy Wam nasze córki i córki Wasze, będziemy brali sobie za żony, zamieszkamy razem z Wami i staniemy się jednym ludem. Jeśli zaś nie usłuchacie i nie poddacie się obrzezaniu, weźmiemy naszą dziewczynę i odejdziemy. Hamorowi i Sychemowi, Jego synowi, podobały się te słowa. Młodzieniec ów nie zwlekał z załatwieniem sprawy, bo bardzo miłował córkę Jakuba. Był zaś najbardziej szanowany ze wszystkich w rodzinie swego ojca, wszedłszy więc do bramy miasta, Hamor i jego syn, Sychem, tak przemówili do mieszkańców. Ludzie ci są przyjaźnie do nas usposobieni. Niechaj mieszkają w kraju i niech się w Nim poruszają swobodnie. Przecież tu dość przestrzeni dla nich. Córki ich będziemy brali sobie za żony, i nasze, zaś córki będziemy im oddawali, pod tym jednak warunkiem godzą się oni mieszkać wśród nas, stając się jednym ludem, że będzie u nas obrzezany każdy mężczyzna, tak jak oni są obrzezani. Czyż wtedy ich stada, ich dobytek i wszystko, ich bydło nie będzie należało do nas, bylebyśmy tylko przystali na ich żądanie, a wtedy pozostaną z nami? I usłuchali Hamora oraz jego syna, Sychema, wszyscy, którzy przechodzili przez bramę swego miasta. Każdy zatem mężczyzna, który był tam, poddał się obrzezaniu. A gdy na trzeci dzień doznawali wielkiego bólu, dwaj synowie Jakuba, Symeon i Lewi, bracia Diny, porwawszy za miecze, wtargnęli do miasta, które niczego nie podejrzewało, i wymordowali wszystkich mężczyzn. Zabili mieczem również Hamora i syna jego, Sychema, i odeszli. Wtedy pozostali synowie Jakuba, przyszli do pomordowanych i obrabowali miasto za to, że zhańbiono ich siostrę. Zabrali trzody, bydło i osły, wszystko co było w mieście i na polu. Całe ich mienie, wszystkie dzieci i kobiety uprowadzili w niewolę, zrabowawszy wszystko co znaleźli w domach. Wtedy Jakub rzekł do Symeona i Lewiego: Sprowadziliście na mnie nieszczęście, bo przez was będą mnie mieć w nienawiści mieszkańcy tego kraju. Kananejczycy i Perryzyci. Ja przecież nielicznych mam ludzi. I jeżeli oni wystąpią razem, przeciwko mnie, poniosą porażkę, zginę ja i cała moja rodzina. A oni mu na to. Czyż mieliśmy pozwolić na to, żeby obchodzono się z naszą siostrą, jak z nierządnicą?